Szczęść Boże, serdecznie witamy na konferencji prasowej z udziałem kandydata na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Grzegorza Brauna. Ja się nazywam Marta Czech, z nami dziś również pan Radosław Paciejewski, przewodniczący struktur łódzkich Konfederacji Korony Polskiej, a także pan doktor Sławomir Ozdyk, nasz specjalista do spraw bezpieczeństwa, a także ekspert w zakresie stosunków polsko-niemieckich. Szanowni Państwo, znajdujemy się w łódzkim Parku imienia Szarych Szeregów przy pomniku martyrologii dzieci, pomniku pękniętego serca, które upamiętnia tragedię i tragiczne losy dzieci polskich w czasie drugiej wojny światowej. Wojny, w czasie której statystycznie średnio Polska traciła trzy tysiące swoich obywateli. Wojny, w czasie której Niemcy zrabowali e, dziennie, a ile ja powiedziałam?
Dziennie. Dziennie.
Dziennie, dziennie, tak, dziennie, trzy tysiące Polaków dziennie, tak.
Dziennie. Trzy tysiące dziennie.
Wojny, w czasie której Niemcy zagrabili czterdzieści procent majątku narodowego Polaków. Wojny, w czasie której Niemcy zagrabili miliony ton węgla, stali, zboża, ziemniaków, bydła, a także sztuk ptactwa hodowlanego po to, by doprowadzić nasz naród do całkowitego wygłodzenia, do biedy. Niemcy ukradli również czterdzieści tysięcy polskich przedsiębiorstw, a w trzydziestym dziewiątym roku wywieźli czterdzieści jeden tysięcy wagonów wypełnionych majątkiem Polaków. Zbudowali na terenie naszego kraju sześć tysięcy obozów koncentracyjnych, nie oszczędzając dzieci, a pięć milionów Polaków zostało zmuszonych do prac niewolniczych. Niemcy w czasie drugiej wojny światowej tratowali polskie wsie i miasta, niszcząc dorobek kulturowy naszych przodków, dziesiątek pokoleń Polaków. A w wyniku zmiany granic straciliśmy jako Polska między dziewięć a dwanaście milionów obywateli. I tak można by wymieniać, szanowni państwo, to są niepowetowane straty, których nikt nam nie zrekompensuje w jakikolwiek sposób, tak żeby to się opłacało. Ale szacuje się te straty na ponad sześć bilionów złotych. I z tych należności, szanowni państwo, jako reparacji wojennych, spotykając się z kolejnymi kanclerzami Niemiec, czy to Olafem Scholzem, czy Friedrichem Merzem, bezczelnie okrada nas Donald Tusk, rezygnując i zrzekając się tych odszkodowań. I drodzy Państwo, no wiadomo, to jest w interesie Niemiec i Niemcy przyklaskują takiej narracji i dziś już mówią, że żadnych reparacji, żadnych odszkodowań dla Polski, które się nam należą, nie będzie. Natomiast, co jest dobrą wiadomością, Niemcy jeszcze uznają swoją winę. I drodzy Państwo, to jest ostatni dzwonek, by próbować tu coś zdziałać, ponieważ jeszcze trochę i ta wina będzie zrzucona na Polaków. Jeszcze trochę i takie brednie jak te minister Nowackiej, ocytuję, polskich nazistach nie będą nikogo bulwersowały. A skoro mówimy o winie, trzeba mówić i o zadośćuczynieniu, bo ofiary Wołają nie o zemstę, ale o pamięć i co jest ważne w stosunkach międzynarodowych i dyplomatycznych, również o zadośćuczynienie. I mówimy tu nie tylko o ofiarach niemieckich nazistów, ale także o ofiarach ukraińskich banderowców. Przypominamy, że Międzynarodowy Trybunał Wojskowy w Norymberdze w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku uznał okupację Polski przez Niemcy za zbrodnię wojenną. I przypominamy również, że wszelkie zbrodnie wojenne, zbrodnie przeciwko ludzkości, zbrodnie ludobójstwa nie podlegają przedawnieniu. Cóż to znaczy? A to znaczy, że wszelkie odszkodowania i reparacje w, w ramach zadośćuczynienia, które należą się ofiarom, są dziedziczone i e, nie podlegają żadnemu cenzusowi, jeśli chodzi o e, czas. E, tutaj e, nie mamy przedawnienia. I drodzy Państwo, dlatego jest tak ważne, by na prezydenta wybrać kogoś, kto w tym aspekcie zadba o nasze interesy, kto znormalizuje relacje międzynarodowe ze wszystkimi z naszych sąsiadów, również z Niemcami. A jeśli chodzi o Niemcy, na czym miałoby to polegać? Również na tym, by Polacy w Niemczech nie byli traktowani gorzej niż Niemcy w Polsce. Tutaj mamy bardzo duże dysproporcje w tym zakresie. Również na tym, by rozprawić się z lobby niemieckim na terenie naszego kraju, ale także, by w końcu rozpocząć rozmowy, rozpocząć negocjacje w sprawie reparacji wojennych dla Polski od Niemiec. I to są postulaty naszego kandydata, pana Grzegorza Brauna. Zapraszam teraz pana Radosława Paciejewskiego, przewodniczącego Konfederacji Korony Polskiej w Okręgu Łódzkim.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, poproszono mnie po drugie jako historyka, po pierwsze jako łodzianina, żebym powiedział, co upamiętnia ten e, pomnik. Otóż upamiętnia tutaj znany jako obóz przy e, ulicy Przemysłowej, e, obóz koncentracyjny, prewencyjny dla dzieci. Dla dzieci takich jak tutaj właśnie widać e, na pomniku. E, jaka jest historia? Historia tego jest bardzo prosta, bo historia nie zawsze jest czarno, nie zawsze jest szara, czasami jest czarno-biała, czasami jest prosta. E, Otóż Niemcy, dokonując inwazji na Polskę, wymordowali wielu rodziców i potem wiele dzieci było osieroconych. Więc żeby sieroty nie kradły, to prewencyjnie zamykano je w obozie koncentracyjnym, w obozie pracy i dokonywano tutaj okrutnych zbrodni. Proszę sobie wyobrazić, że tutaj przede wszystkim głównym przewinieniem tych dzieci było to, że były dziećmi. Tutaj zamykano już od, od szóstego roku życia, tak, polskimi dziećmi. Zamykano od szóstego roku życia i karano na przykład, najsurowsze kary były za moczenie łóżka w nocy. To tak naprawdę wyrok śmierci było zamykanie w bloku numer osiem, gdzie były najgorsze warunki, gdzie praca na zewnątrz była cały rok, gdzie dzieci miały już takie owrzodzone ciałka, że nie mieściły się w swoje ubranka, mimo że, mimo że były wygłodzone, tam zamieniały się w żywe kościotrupy. Szanowni Państwo, historia czasami jest prosta. Dokonano na nas wielkich okrucieństw, wielkich zbrodni na dzieciach polskich, na narodzie polskim i to pozostaje bez odpowiedzi i myślę, że żaden kamień, który nam postawią teraz w Berlinie, tego nie odpokutuje. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Zapraszam doktora Sławomira Ozdyka.
Szanowni Państwo, po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku mamy do czynienia, jeżeli chodzi o reparacje, z ciągłym teatrem dla gojów. Temat reparacji pojawia się, wypływa tylko podczas kampanii wyborczych. Natychmiast na drugi dzień po kampanii, po wyborach, wszyscy, którzy szumnie przed wyborami zapowiadali uzyskanie reparacji, o tym temacie zapominają. Reparacje może uzyskać tylko silne, wolne państwo. Jeżeli chcemy przystąpić do rozmów na prawie partnera, musimy mieć najpierw wolne państwo. Musimy rządzić sami u siebie. Jak słusznie stwierdził jeden z mainstreamowych polityków, ukryta opcja niemiecka zawsze będzie dążyła do tego, aby reparacje były tylko wabikiem medialnym. Oczywiście tenże polityk i jego frakcja także nic nie zrobili w tym temacie, aby te reparacje uzyskać. Mówią dużo, robią mało. Szanowni Państwo, czyny, nie słowa. Jeżeli chcemy uzyskać reparacje, jeżeli chcemy, aby nikt sobie więcej polską twarzy nie wycierał, musimy zagłosować na posła Grzegorza Brauna, gdyż tylko on daje nam gwarancję, że nie będzie jeździł wagonem drugiej klasy, nie będzie wyrzucany poza biuro podczas rozmów, jak miało to miejsce oczywiście w siedzibie kanclerza Niemiec, kiedy czekał w korytarzu, aż główni rozgrywający tej Europy, uśmiechniętej Europy, dogadają się między sobą, tylko on nam gwarantuje, że jako równy z równym będzie siedział przy stole i nie dopuści do dalszej kontynuacji, powtarzam raz jeszcze i proszę sobie to zapamiętać, tego teatru dla gojów. Dziękuję.
To znaczy Donald Tusk czekał, nie ja.
Donald Tusk, tak, tak, czekał, czekał w korytarzu, tak, czekał w korytarzu.
Bardzo dziękuję. I nasz kandydat, pan prezes Grzegorz Braun, zapraszam.
Przepraszam.
Szczęść Boże. Nie ma normalizacji bez reparacji. W stosunkach polsko-niemieckich nie możemy otworzyć nowego rozdziału dobrych, sąsiedzkich relacji, jeżeli nie zostaną przeprowadzone pełne remanenty historii i jeżeli nie zostaną uregulowane historyczne długi, zobowiązania. Tak jest. Niemcy z godną podziwu finezją dyplomatyczną zdołali przez dziesiątki lat rozdzielać te dwie kwestie. Nie negują winy, odpowiedzialności, ale chcą, by pozostała ona odpowiedzialnością li tylko moralną. Natomiast bardzo stanowczo, yy, używając także do tych celów swoich wpływów, które my tutaj, no nazwijmy skrótem publicystycznym, partią pruską, partią niemiecką w Polsce, zapobiegają podniesieniu tej kwestii na poziom realnych działań politycznych w sferze dyplomatycznej. No i przykład tego z ostatnich lat, tak, owszem, hasło reparacji zostało po raz kolejny podniesione, rzucone, odbiło się nawet szerokim echem, powstało opracowanie sążniste, no ale krowa, która dużo ryczy, mało mleka daje. Poprzedni rząd, Zjednoczona Łże-Prawica, poprzestała na propagandowej utylizacji tej kwestii, a nie podniosła jej na poziom realnych działań dyplomatycznych. No po prostu ta sprawa nie została włączona do agendy, nie została skierowana do żadnych trybunałów międzynarodowych chociażby. My to zmienimy. Jeżeli państwo taką wyrazicie wolę, żeby odzyskać niepodległość, uchwycić jej mocny przyczółek w urzędzie prezydenckim, to po osiemnastego maja możemy przejść do rzeczy. Dlaczego stoimy tutaj, w tym miejscu, w Łodzi? No, szanowni państwo, dziś w tym województwie zbliża się powoli do finału szlak tej kampanii prezydenckiej. No i korzystamy z okazji, a ja wracam też do pewnych moich prywatnych wspomnień w moim poprzednim życiu jako reżyser, dokumentalista. Pracowałem nad tym tematem i można powiedzieć na prywatny użytek doktoryzowałem się z tematu tych zbrodni na dzieciach polskich, między innymi tutaj popełnianych. Rozmawiałem jeszcze ze świadkami tej historii, zwiedzałem obiekty i, i stałem pod tym pomnikiem. Szanowni Państwo, to jest pomnik pękniętego serca. Naprawdę serce pęka. Naprawdę dorosły człowiek nie jest w stanie spokojnie doczytać kartki relacji o tym, co się tutaj działo, co narodowo-socjalistyczne Niemcy wyprawiały na terytorium Rzeczpospolitej Polski, Polskiej z najbardziej bezbronnymi. Wiadomo, że zbrodnie dotknęły całego narodu. Wiadomo, że, że jesteśmy narodem ograbionym, spustoszonym, wyzutym także z naszej spuścizny historycznej. Nasze archiwa, nasze biblioteki, nasze muzea, galerie prywatne, rabowane i niszczone, bezprzykładnie niszczone, tak jakby Niemcy, no cóż, chcieli przeprowadzić tutaj lobotomię narodu polskiego i to się w znacznym stopniu udało. Jesteśmy narodem, którego archiwa historyczne spłonęły w większości właśnie w latach drugiej wojny światowej. No ale najważniejsze są dzieci i to, co z nimi tutaj wyprawiano, to woła o pomstę do nieba i dopomina się, tak, dopomina się nie tylko spisania, badania pogłębionego historycznego. Tu przypomnę, że Polska, i to jest po naszej stronie niewątpliwie, Polska do tej pory nie zdobyła się na stworzenie pełnego imiennego rejestru polskich ofiar drugiej wojny światowej. I to jest po naszej stronie straszne zaniedbanie. Państwo polskie musi stanąć na wysokości zadania i opisać swoją własną historię, także w tym konkretnym personalnym wymiarze. No ale przeprowadziwszy taki audyt historyczny, musimy, szanowni państwo, domagać się zadośćuczynienia po prostu dlatego, że tego domaga się cywilizowane prawo i zasada wzajemności w stosunkach dyplomatycznych. Są wymierne, konkretne szkody, niektóre niewymierne, nie do oszacowania, bo życie każdego z tych dzieci, które tutaj zostały zamęczone, zadręczone, zamordowane, zostały pozbawione wszystkiego i prawa do życia. Tego nie da się zmierzyć, tego nie da się wycenić. A Łódź przemieniona wtedy w Litzmannstadt, zresztą no, to dłuższa historia, ta Łódź okupowana to przecież pars pro toto, to przecież tylko mocna, dobitna ilustracja szerszego pejzażu gehenny, koszmaru, horroru drugiej wojny światowej. Wiemy, że w Niemczech mamy dzisiaj mamy z kim na ten temat rozmawiać. Po prostu dlatego, że, że mamy tam ludzi, którzy wyzwoleni spod okupacji sowieckiej, wyzwalają się także mentalnie spod okupacji globalistycznej, wracają do zdrowego rozsądku także w swojej polityce wewnętrznej, więc nie wątpię, że będą w stanie rzeczowo podchodzić do tych kwestii. A pan doktor Sławomir Ozdyk, który zna tamtejsze realia i tamtejsze stosunki, jest, jest jednym z najlepszych emisariuszy sprawy polskiej właśnie na tym kierunku. A zatem nie ma normalizacji bez reparacji w stosunkach polsko-niemieckich. Jako kandydat na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej informuję, że to jest istotny punkt w mojej agendzie, agendzie mojej kandydatury, jeśli taka będzie Państwa wola wyrażona osiemnastego maja, także mojej prezydentury. Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy. Czy są pytania?
Pytania?
A tak konkretnie, jak, jakby pan to chciał zrobić, żeby te reparacje? Może ja tego nie wyłapałem, ale gdzieś tu zabrakło konkretu.
O, proszę pana, co dziś widzimy na granicy polsko-niemieckiej? Widzimy pełną asymetrię. Niemcy skasowały ze swojej strony Schengen, układ Schengen, de facto są kontrole. Domaga się to natychmiastowej, symetrycznej odpowiedzi z naszej strony. Oczywiście przede wszystkim chodzi tutaj o najbardziej palącą kwestię reeksportu migrantów, uchodźców, nachodźców, subsaharyjskich inżynierów z nożami w zębach. Trzeba zatrzymać te fale, trzeba nie dopuścić do tego, żeby te nieszczęścia, których na własne życzenie Niemcy się nabawiły, żeby zostały reeksportowane do Polski. No, ale skoro granica, no to przez tę granicę idzie przecież wiele spraw, wiele wątków i gospodarczych, i politycznych. No i proszę pana, mówiąc krótko, liczy się wola polityczna i liczy się konsekwencja, metodyczność i prędzej czy później także w dyplomacji następuje takie zjawisko, które opisuje mądrość ludowa jako przychodzenie kozy do woza. Tak? Prędzej czy później, transakcyjnie podchodząc do rzeczy, ktoś od kogoś czegoś będzie chciał. I chodzi o to, żeby państwo polskie było gotowe na taką sytuację, w której, mówiąc krótko, Niemcy będą w potrzebie. Dzisiaj, jak widzimy, nie tylko nie ma gotowości na takie asertywne działanie, dzisiaj jest po prostu leżenie plackiem, pełna kapitulacja. Dowiadujemy się od niemieckich ministrów, że świetnie się współpracuje z Polakami właśnie w tym reeksporcie migrantów. Niemieckie gazety ujawniają, że tu jest owszem na czas wyborów cisza w eterze, ale po wyborach wszystko ruszy tak jak wcześniej umówione. No mówiąc krótko, niemieckie gazety zdekonspirowały, czy jak się mówi językiem półświadka, zasypały premiera Tuska, że w, w pełni skonformizował się wobec niemieckich oczekiwań w swojej rozmowie z nowym kanclerzem Merzem. No i, i to jest przykład, jak nie robić, nie licytować w dół sprawy polskiej, nie abdykować suwerenności na własnym terytorium, nie być lokajem, sługą innych narodów, być na służbie narodowi polskiemu.
Tak, dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Z Panem Bogiem.